Aż przyjdzie. Nie przyszliśmy dziś tu po symbol pusty, lecz po pamięć, co boli i zbawia. Po chleb, co był łamany w ciszy nocy, i po kielich, w którym miłość się objawia. To nie jest zwykły stół, ani gest znany, lecz echo wieczernika sprzed lat. Tu Bóg ukląkł przed człowiekiem skrzywdzonym i nazwał go bratem, choć znał jego zdradę. Ten chleb przypomina ciało wydane nie z przymusu, lecz z wyboru serca. Ten kielich krew, co nie woła o zemstę, lecz mówi: Ojcze, przebacz im jeszcze. Jemy i pijemy, lecz nie kończymy historii, bo to nie grób jest jej ostatnim słowem. Wieczerza patrzy dalej niż Golgota, aż po dzień, gdy Chrystus znów stanie przed stołem. Ilekroć to czynicie, mówi Pan, czyńcie na moją pamiątkę wiernie, aż przyjdę. Aż wiara stanie się widzeniem, a nadzieja rzeczywistością. Więc dziś w ciszy serca i wspólnocie dłoni przyjmujemy chleb i kielich łaski. Nie jako godni, lecz zaproszeni. Nie jako doskonali, lecz odkupieni, aż przyjdzie. Amen.